I tak wjedzeni szczęśliwą drogą docieramy do pałacu Marianny Orańskiej w Kamieńcu Ząbkowickim. Mariusz jest trochę zmęczony, bo całą drogę prowadził,
Nie.
ale cisnymy. Dzieci są szczęśliwe, gdzieś tam utknęły na dole, ledwie idą. A my poświęcimy się studiowaniu historycznych zagadek. Widać pałac śliczny i ogrodzony, w trochę lepszym stanie niż go widziałem w dwa tysiące siódmym roku.
Tam musimy zejść.
Tam na dole jakaś woda.
Stąd widać jest zaskakujący
Może wrzucimy tam dzieci. O, uwielbiam to miejsce. Cieszy to, że jest w coraz lepszym stanie. Wziął to kiedyś w prywatne ręce człowiek, który postanowił ten zamek odbudować. W jakimś stopniu mu się to udało. Na pewno wstrzymał ruinę postępującą tego pałacu. Jest przepiękny, cztery wieże z glazurowanej cegły. Widać z bardzo daleka, jak się podjeżdża do Kamieńca. W ogóle cała ta okolica jest prześliczna.
Kluski nie są takie duże. Czarowe. Jakby zobaczyła to taką kluskę czarową. Gołębie! Aj.
Tato gołębie.
No to...
Tak my se tu wicie, rozumicie. Spacery robimy, krążymy. O, a tam jakiś groźny facio u góry. I on to kurde całe życie se stoi i patrzy na tą fontannę. No nieźle. Ja bardzo lubię te okolice tutaj dolnośląskie. Od zawsze.
So where do we go? Uh,
Dzieciom się chyba też podoba.
To mogę sobie siąść na
A siądź sobie.
A tak to wygląda w drugą stronę. Patrzcie, bo ładne.
Coś tu.
Nie, nie, nie. Zdjęcie fajne, nie? Z anteny.
Co to tam za kamień? Pewnie jakieś oświetlenie tej
To nie tutaj jest blisko, Co? Nie tutaj jest blisko tego, żeby
fontanny. Drzewo B sto czterdzieści jeden. Pomnik przyrody. Wiedzeni nieodpartą chęcią przygody i skosztowania nieznanego, dojeżdżamy do miasteczka Frankenstein.
No spokojnie właśnie. Pani.
Żeby początek był niebanalny, właśnie wymusiliśmy pierwszeństwo.
Ty mnie tu nagrywasz na żywo.
Mijamy ruiny jakichś ruin i jednocześnie wjeżdżamy do urokliwych i pełnych spokoju, ciszy i wolnego tempa życia miejsc. Frankenstein ma w swej historii kilka edycji festiwalu muzyki rockowej, który się tu odbywał. Przyznam szczerze, że nie wiem, czy odbywa się jeszcze. Prawdopodobnie już nie. Chyba z dość mizernym skutkiem próbowano go reaktywować. Ale pomimo tego, że staram się śledzić aktualności festiwalowo-koncertowe, w ostatnim czasie nie natknąłem się na takie informacje. I no i teraz to wszystko sprawdzimy.
O, jest ta wieża.
Na rynku Frankenstein jest krzywa wieża, słynna, z dużym odchyleniem. Nie, ta krzywa wieża to jest ta kwadratowa.
A tam co widać teraz.
Mhm. Zobaczymy ją, czy nie przekrzywiła się bardziej, albo czy jego ręka broni, czy ktoś jej nie wyprostował, bo to u nas czasem tak się zdarza, że przyjdzie jakiś księżu, księżunio, czy ktoś wymyśli, żeby wyprostować, bo krzywe jest złe, a krzywe jest dobre w tym przypadku.
Ruch, korki. Jakoś się tam dostaniemy.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Za trzysta metrów skręcimy w prawo. I oto przed nami pojawiają się pierwsze zabudowania Frankenstein City.
O Jezu. Moje nogi.
Downtown.
Ty, co źle wygląda.
Downtown.
Tak.
Downtown.
Dobra.
Skręć w prawo.
Szalony ruch w centrum Ząbkowic Śląskich. Pamiętam, jak tu byłem jakieś dwanaście lat temu, to gdy weszliśmy do restauracji, zaraz za nami weszła kapela cygańska. Kto wie, może nadal czekają na nas. Tu mamy nakaza.
Skręć w lewo.
Hop jest fajny, hopa, hopa, ja widzisz.
Mhm, a pies fajny.
Autochton wyglądał, to tylko nie teraz.
Aborygen.
Trzeba patrzeć po tych znakach, są bardzo dziwne rozwiązania związane z pierwszeństwem przejazdu. Znowu mnie ktoś obcita.
Za dwieście metrów skręć w prawo.
Kierujemy się zatłoczonymi arteriami centrum Kamieńca, centrum Ząbkowic Śląskich, czyli Frankensteina. Zachodnia ściana Polski zawsze wzbudza we mnie pozytywne uczucia.
Skręć w prawo. Następnie skręć w lewo.
Coś ta nawigacja jest pofyrtana i cały czas chce nas kierować tam, gdzie nie wolno skręcić.
Tutaj mam się stanąć się?
Stajmy se tutaj se. I w tym rdzennym polskim mieście o rdzennie polskiej nazwie Frankenstein wita nas na rynku Rossmann. Rdzennie polska firma kosmetyczna. Dobra. Następna relacja, jak już będziemy na rynek. Frankenstein, Frankenstein. Rynek. Igor karmiący gołębie. Fontanna. Dzieje się.
Chodźmy, to siądźmy, co?
Gdzie fontanna malowniczo obsrana za pomocą ptaków, rachitycznie sikające gargulce.
Tata?
No, Igor zyskał nowy fan klub.
One mnie okrążają.
Właśnie widzę.
Idziemy oglądać Krzywą Wieżę. Bardzo sympatyczne są te miasteczka. Właśnie Ząbkowice, Kamieniec, Niemcza, Henryków. Bardzo je lubię, rozłożone gdzieś tutaj w Dolinie Nysy, w okolicach Kłodzka. O, Krzywa Wieża. Znak to, że dobrze idziemy. Jest. No i proszę. Jest nasza krzywa wieża. Jest poważnie. Naprawdę jest krzywa. Wydaje mi się, że dwanaście lat temu, kiedy tu byłem, nie była aż taka krzywa, ale to może być tylko złudzenie.
To się jakoś pewni.
Pamiętajcie, Kamieniec Ząbkowicki. Tutaj widać auta, którymi się jeździ tylko w niedzielę do kościoła. Te auta warto kupować. Jest kościół, są samochody. Zapamiętać, brać. Poznacie dobry sztos interes po tym, że właściciel będzie płakał, jak będzie sprzedawał. Niestety już nie Niemcy, ale mogą płakać. Rzut oka na krzywą wieżę, dalej jest krzywo. A ja dla Tomka szukam piwa Ramoneska, ale póki co nigdzie nie znalazłem. Ale jak znajdę, to kupię. Sam se kupię. Moje dziecko zainteresowane poznawaniem dóbr historii i kultury.
Wdrapujemy, wdrapujemy się na krzywą wieżę.
Ale przed chwilą dzwoniły te dzwony, więc nie, powinny, nie powinny się od razu teraz budzić piętnaście minut.
W środku jest poważnie krzywo, poważnie ciasno. O, jakieś napisy stare. Mam nadzieję, że uruchomią się dzwony, które się tu co jakiś czas uruchamiają. Tu stare zawiesia dzwonów. Jest ładnie. Schody zrobiły się bardziej cywilizowane. Idziemy. Jak na ceglaną budowlę. Wszędzie zadziwiająco dużo drewna. I
No. Ja tam nie idę.
o, widok z krzywej wieży na okolice. My u góry, a cały Frankenstein pod nami.
Tatuś, było coś widać?
Przepraszam. Maja, tu jak będzie bić, to nie będzie w środku słychać. Znaczy na zewnątrz tak słychać, a w środku.
No, to Ej, ale chwila, jak tutaj ćma się dostała?
Tatusiu, ćma i pozdychane pszczoły.
Pozdychane pszczoły.
O nie, tu jest to przechylone. Chyba mam. Ej, ale ja naprawdę się boję. Igor! Proszę nie rób. Igor!
Paskudna plomba w rynku. W pięknym, zabytkowym rynku.
Chodźmy już stąd.
Takie pozdychane pszczoły.
No tyle, żeśmy tu szli, to spędźmy tu chwilę czasu. Da się stąd ten pałac w Kamieńcu wypatrzeć?
Pałac?
O, ratusz. Piękny biały ratusz.
Gdzie?
Co jest?
Gdzie ty masz orlen?
No to Tomek pisał, że na jakimś Orlenie to piwo Ramoneska ważone tutaj będzie.
Nie widać.
Gdzie to jest niby orlen? Au! Miłe. Walłam się. Gdzie jest niby orlen, tatku?
Przekrzywione bywa.
A no faktycznie.
To jest tam coś coś. Tam.
A to trzeba jakoś monetą uruchomić, czy jak?
Pozdychane biedronki.
Suń się.
Jakby nie działało za bardzo. No, w dawnych czasach pewnie było to całkiem przyzwoite miasto, jeśli chodzi o wielkość i funkcjonowanie tutaj w tej okolicy. Widać starą wieżę wodną i jakiś budynek za nim. Tu mamy wieżę wodną, zwaną też wieżą ciśnień, pewnie na cele kolejowe powstała, ale i być może na cele zaopatrzenia miasta w wodę. A tu już sielski, anielski krajobraz. No, to jesteśmy na dziedzińcu Frankensteinickiego zamku. Nonsens sytuacji polega na tym, że jak to w Polsce, najpierw to przez trzysta lat stoi, wszyscy to mają gdzieś i popada w to w totalnie niekontrolowaną ruinę, a potem to się wszystko zamyka, nie ma wejścia i stuwa za wjazd, żeby tą samą ruinę oglądać, która sobie przez ostatnie dwieście lat stała, nie interesowała nikogo poza amatorami klimatycznego miejsca do wypicia taniego trunku na bazie owoców krajowych. Niemniej jednak tak to wygląda na chwilę obecną. Wejść się nie da. Jakieś pieniądze europejskie zostały tutaj na, ten, na cele zabezpieczenia tego wszystkiego pozyskane. No i zaraz zacznie się kręcić biznes. Dziś zostajemy drzwi zamknięte, obiekt pusty. Przecież jest niedziela, końcówka wakacji, wiadomo, że nikt nie przyjedzie. Budynek poczty w Strzelinie Jest ewidentnym dowodem na to, że wszystko co państwowe i cała idea oddawania majątku we władanie państwa jest zła, że w tym kraju nigdy nie będzie dobrze, bo jakim trzeba być pierdolonym leniem, żeby mając w dyspozycji budynek i nim zarządzając, nie usunąć tego jebanego drzewka, które pewnie potrzebowało z dwudziestu lat, żeby na tym tarasie wyrosnąć. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Jakim trzeba być ćwokiem, żeby nie zająć się majątkiem, którym się zarządza. Opuszczamy Strzelin. Przyjazna ziemia strzelińska żegna nas, uprzednio udzieliwszy nam gościny w postaci przepysznego obiadu, na który każdy dostał to, na co miał ochotę. Były więc pierogi ruskie, były panierowane papryczki z fryteczkami, był rosołek niedzielny, była lasagna bolognese, była sałatka, wszystko było. Było nawet piwko z nutką śliwkowego aromatu. Najedzeni i syci mkniemy wśród pól kukurydzy, wśród zieleni drzew, wśród żółtości i zieleni pól, nieuchronnie zmierzając w stronę Śląska. Po drodze zapewne jeszcze będzie kilka sennych miejscowości, ale nasz ostatni wakacyjny weekend wyjazdowy nieuchronnie dobiega końca. Wszystko, co mieliśmy zaplanowane na ten weekend, zrobiliśmy. Przez kilka nocy w namiotach.
Pomarzliśmy przez
Wygrzaliśmy się w słoneczku, leżąc u podnóża masywu Śnieżnika. I cóż, czas powrotu, czas przemyśleń, czas refleksji, czas zebrania wspomnień, a na razie czas trawienia. Jeśli ktokolwiek chciałby się wybrać w jakieś fajne miejsce, a nie miał pomysłu gdzie, to ja osobiście polecam te okolice. Dolny Śląsk, zachodnia ściana, trójstyk Polski, Czech, Niemiec. Myślę, że warto tutaj przyjechać i poprzebywać trochę wśród lekko uśpionych miasteczek, wśród sennych wiosek, skąpanych późnosierpniowym słońcem, aby posłuchać ciszy, aby dać się posmagać lekkiemu wietrzykowi, aby zwolnić do czterdziestu na terenie całej miejscowości.